A tam jest piwnica.
Jägermeister!
Jest tunel.
Na pewno.
Ko naszej wieży ciśnień, ko naszego klubu PKP buduje maszt bodajże chyba 37-metrowy i w trakcie kopania dziury do studni, która miała być wylewana betonem, firma podwykonawcy trafiła na gruz. Stwierdziliśmy, że prawdopodobnie to są jakieś mury po starym jakimś dziwnym budynku. W trakcie odkrywki trafili na tunel, który jest bodajże sprzed I wojny światowej, tak samo jak była budowana ta wieża z 1870 roku. Bardzo piękne wykonanie tunelu. Co mogę więcej powiedzieć? No, warto byłoby się tym zainteresować, ponieważ tego tunelu nie ma nigdzie w dokumentacji, żadnych starych powojennych, a pytanie, po co były te tunele robione, bo Ostróda słynie z tuneli, tak? Zaglądając do środka, sklepienie jest dosyć masywne. Leżą tam jeszcze te pogruzowiska ze sklepienia i widać, że grubość jest na 4 cegły, więc to musiało trzymać duży nasyp ziemi, więc jest to bardzo bezpieczny tunel i po sklepieniu widać, że to jest taki tunel, że spokojnie mogą przejść dwie osoby obok siebie, a nawet więcej, że coś można ciągnąć. Nie?
A jakaś teoria, do czego ona mogłaby służyć? Jak pan sądzi?
Teoria? Nie mam pojęcia, aczkolwiek od naszej wieży do drugiej strony torów jest tunel, o którym my wiedzieliśmy, bo go odkryliśmy i znaleźliśmy, a że ten tunel, nasz tunel jest w ten sposób, a ten tunel jest w przeciwnym kierunku, więc pytanie, czy dalej nie jest rozgałęzieniem do dalszych obiektów.